Witam w kolejnym odcinku, kolejna M4 od firmy SPARTAC.
This is Sparta!
A więc wersja troszeczkę budżetowa, ale z metalowym gearboxem. W pudełku mamy oczywiście instrukcję obsługi, folię, którą Leszek przygotował oraz naszą replikę w kolorze, jak producent określa, tan. Magazynek typu high cap, magazynek jest oczywiście metalowy, znaczy metalową budowę. Mamy tutaj jakieś zawieszenie, pasek parcialny, stokową baterię 1100 pojemności, 8.4, a więc oczywiście radzimy sobie kupić trochę lepszą. Tradycyjnie paczka kulek niewiadomego pochodzenia wagi, prosta ładowarka sieciowa oraz całkiem nieźle zabezpieczona replika. W takich wytłoczkach. Replika, jak już wspomniałem, jest wersją trochę... O, to syf, Leszku? Jest troszkę wersją budżetową. To jest karabin w wersji, jak podaje producent, tana, więc widzimy, że w takim kolorze maskującym, który bardzo łatwo sobie pomalować. Tak naprawdę wystarczy jeden kolor spraya, żeby zrobić kilka ukośnych pasów i mamy całkiem fajne maskowanie. Ale oczywiście dokładnie ten sam karabin również występuje w wersji całej czarnej dla tradycjonalistów. A więc tradycyjnie idealne do malowania. A więc tak, mamy tutaj metalowy gearbox. Natomiast budżetowość tej repliki osiągnięto poprzez zastosowanie tworzyw sztucznych, a więc mamy tutaj body wykonane prawie w całości z plastiku. On według tego, co podaje producent, jest całkiem niezłe i dosyć mocne. Zresztą część naszych klientów to potwierdza, nieszczególnie jest to łamliwe jak na plastik. Cała budowa, ten front seal również mamy wykonany z tworzywa. Całość szyny również są z tworzywa. Oczywiście metalowe są wszystkie mechanizmy. Tak jak widzimy, tu już mamy metal. Replika przez to jest trochę lżejsza niż powinien być karabin w tej wersji, ale nie sądzę, żeby komuś przy budżetowej wersji M4 szczególnie przeszkadzał brak idealnej wagi oryginału. <clears throat> Metalową mamy również lufę, część przyrządów celowniczych.
Także trochę metalu tu jest. Oczywiście reszta działa dokładnie tak jak w innych M4, a więc mamy tutaj przyrządy celownicze, które możemy sobie, odciągając tutaj taki drut, postawić, lub jeżeli chcemy zamontować lunetę czy kolimator, co za chwilę zrobimy, składamy te przyrządy, także mamy wtedy czystą linię celowania. Dość długa lufa, komplet szyn RIS dookoła. Tutaj mamy jeszcze zawieszenie, znaczy do zawieszenia ucho i jest metalowe nawet. Tutaj mamy drugie, a więc spokojnie zawieszenia dwupunktowe. Kolba rozkładana oczywiście jak w każdej M4. Tutaj niewiele się zmienia, nie ma zbyt wielkiej filozofii. Selektor ognia, safe, semi, auto, jak zapewne słychać, z całkiem niezłym klikiem. Bardzo wyraźne. Tu mamy oczywiście niedziałający bolt catch, natomiast to jest fajne, ten bolt catch nie lata nam tutaj jak w wielu chińskich replikach, jest jakby przymocowany na stałe. Z drugiej strony mamy przycisk zwalniania magazynka i po odciągnięciu rączki przeładowania mamy dostęp do pokrętła komory hop-up. Z manipulatorów na karabinie zasadniczo to wszystko. Natomiast teraz pokażemy, jak dostać się do baterii. Tutaj mamy śrubkę. O ile pamiętam z poprzednich wersji, trzeba ją wcisnąć. Tą śrubę przekręcamy aż do momentu, kiedy ona nam na sprężynie wylezie. Czy widać to, Leszku? Jak ona wyłazi?
Widać.
W takiej pozycji mamy otworzoną. Więc musimy zrobić jeszcze to samo z drugą. Tada. Po czym... Okej, teraz powinno to już zleść. Zsuwamy lekko do przodu. Zdejmujemy front grip. Tutaj widzimy, że mamy całkiem spory kawałek miejsca na baterię. Mamy wtyczkę typu mała Tamiya <clears throat> i zwykły bezpiecznik. Bezpiecznik, tak jak zawsze powtarzamy, to jest pierwsza rzecz, którą sprawdzamy, jeżeli nagle nam karabin przestanie strzelać, to w dużej części jest to wina bezpiecznika, więc zamiast truć w sklepie, w którym karabin kupiliśmy, czy w serwisie, najpierw sprawdzamy bezpiecznik.
To jest bezpiecznik. W razie gdyby ktoś nie wiedział, to w środku jest taki drucik. Widać trochę?
Widać?
Jeżeli zobaczycie, że ten drucik jest przepalony, to znaczy, że właśnie dlatego wasza replika nie działa. Można oczywiście bardzo tanio i w zasadzie wszędzie dokupić nowy bezpiecznik, a na strzelance, jeżeli musicie dokończyć grę i, że tak powiem, jest to sytuacja podbramkowa, po prostu wywalacie bezpiecznik, łączycie to na krótko. Ale to oczywiście tylko w wypadku, kiedy rzeczywiście musicie to zrobić. Podpinam baterię, czy mamy jakieś naładowane sensowne lipo?
Mamy.
Przypomnę, stokowa przez jakiś czas będzie działać, ale docelowo to nie to. No to jak się przygotowałeś? Za tydzień zajebisty kolt.
Zerknij. Czy wejdzie 800?
A czy pies bez jednej łapy będzie pływał w kółko?
Upewnijmy się.
Generalnie weszłaby pewnie, gdyby
Natura zna różne przypadki. Znaczy ona pewnie nie jest naładowana, ale chciałem sprawdzić, czy wejdzie gabarytowo.
jest naładowane. Słabo. Ale generalnie jak umiejętnie pochowano wszelkie możliwe kable. No myślę, że jest szansa. Spokojnie.
Myślisz, że 2200 by weszło?
To jest szansa, bo tutaj... Znaczy może nie tyle 2200, chociaż z drugiej strony pchać tutaj jedenastkę.
Ale nie, 7,4 mamy 2200, 2300.
Ta wchodzi spokojnie.
No to jest szansa.
Także tej wielkości batka spokojnie się mieści.
Pokaż dla porównania, tamtą, tu masz.
Nie no, tato takie to dwie by wcisnął.
To jest 1500 to obok.
To jest 1500, to jest 1800.
No.
Oczywiście różni się to też od... Ale tak wygląda stokowa, więc na grubość.
Więc spokojnie. Myślę, że nawet jakaś jedenastka by weszła.
No właśnie.
Aczkolwiek nie do końca jest sens w takim karabinku pakować jedenastkę, będzie za bardzo nam obciążała. <clears throat> Chociaż teoretycznie producent podaje 410 FPS-ów.
Podepnij tamtą 500, bo ta jest.
Czy jest lepiej naładowana?
Ta, tamtą podładowałem.
Znaczy to tak trochę. A więc tego typu batkę no w ogóle wrzucamy już na luzaka. Nawet nie zajmuje połowy miejsca. Zakładamy front grip od góry, przesuwamy go do tyłu i tutaj te śrubki po wciśnięciu. Może ja jeszcze pokażę, jak te śrubki wyglądają. Pokaż troszkę zbliżenie. Tutaj.
Pokazałem.
Profesjonalny wskaźnik. I tutaj jak wciśniecie, to widać, że ona na tej sprężynie wychodzi. I obracając, tutaj mamy taki dzyndzel. Czy widać dzyndzel?
Widać.
Ten dzyndzel nam blokuje, a więc po wciśnięciu musimy, wystarczy o 90 stopni lub o 180. Tak, żeby nam ten front zablokowało. Koniec lekcji o kątach. W zasadzie można tu nawet zrobić z pazura. W tej chwili mamy karabinek gotowy do strzału. Magazynek w komplecie mamy klasyczny high cap w metalowej skorupie, a więc aby dostać się do kulek, odsuwamy dziurę z pazura. Sypiemy do środka kulek na bogato. Pojemność to ponad 300 kulek. Zamykamy klapę, żeby nam te kulki się nie wysypały. I podkręcamy na dole sprężynę, która te kulki podaje. Oczywiście możemy nakręcać dotąd, aż tu już naprawdę będzie duży opór. A co jakiś czas w czasie strzelania trzeba podkręcić. <clears throat> No tak jak mówiłem, mamy tutaj bardzo długą szynę RIS, a więc zasadniczo grzechem byłoby jej nie wykorzystać. Zrzucimy tu klasycznego EOTH. No to oczywiście można zaczepić zarówno na początku szyny RIS, to akurat kwestia preferencji, ja wolę początek. Znam również osoby, które mają prawie że tu zamontowany kolimator, ale jako że to ja montuję, więc zrobimy tak, jak ja lubię. Czyli na początku.
Oczywiście możemy go dokręcić śrubokrętem, ale że nie chcę się go wyciągać z kieszeni. A jako że mamy tutaj tych szyny odpyty, możemy sobie również zamontować wskaźnik laserowy, na przykład na bocznej szynie lub na dolnej. Oczywiście na dolnej szynie będzie łatwiej go wyregulować, bo wtedy w zasadzie zostaje nam regulacja pion-poziom. Natomiast tu zazwyczaj montujemy chwyt przedni. Więc w tej chwili mamy już karabinek gotowy do strzału. Wpinamy magazynek, zakładamy okulary i pokażemy, jak się strzela. Jakieś szczególne dzisiaj chcesz, Leszku?
A, zaszalejmy. Wybierz coś. Daję się na siebie.
Wybiorę coś dla Ciebie. Proszę.
Dziękuję ci bardzo.
Iwo. Mój ulubiony model Webów.
Blacha założył. Wszyscy widzą.
Leszek założył, wszyscy... Nie, nie widzą.
To się wytnie.
<laughs> Mam nadzieję. Dobra.
Poczekaj.
To lecimy. I ciach w oko. To jest trochę ognia ciągłego. Także tłucze całkiem nieźle, zwłaszcza że w stoku ma ponad 400 FPS. Co przypomnijmy, jak na budżetową M4 jest całkiem niezłe. Ale zaraz sprawdzimy, ile ma na chrono. Uwaga naszego Spartaka. No, prawie 2 kg. Nie jest źle. Z kulkami baterii.
Na chron. Włączyłeś?
Uff, pewka. 415, to nie miał podświetlenia.
Jest.
415. No proszę, taka tanizna i producent nie kłamie.
No, przypominam, że producent 410 właśnie podaje. Uczciwy Chińczyk. No i wahanie mamy maksymalnie 5 FPS-ów. No dobra, 6. Też całkiem nieźle, całkiem nawet stabilnie. Jak za tą cenę.
Pięknie. I ładnie chrono pokazywał.